Na razie.
Trzymamy się ramy i zapierdalamy.
Jak kurwa zdążę, bo mam kurwa jeszcze półtora, czekaj, dziesiąta, dziesiąta, jedenasta czterdzieści pięć, kurwa.
Kurwa, przeszło dwa tygodnie, dojeżdżam autem, kurwa, do Harstad, kurwa. Wreszcie, kurwa, jadę z Tomkiem.
Nie, dziesiąta czterdzieści pięć.
A mój, moje auto prowadzi Syl, Sylwester.
To jakbym czterdzieści...
Znów mnie policja przydybała, kurwa. No ale już wszystko jest załatwione. Obyło się bez bólu.
Aha, bo mi się kurwa zegarek kurwa przeja, mam dwudziestą pierwszą.
Zobaczcie, jaki kurwa śnieg jest jeszcze tutaj.
No wiem, dobra kurwa, bo ja mam jeszcze jakiś tak.
Jest kurwa piąty czerwiec, kurwa.
Dobra, na razie.
Tak wygląda okolica, kurwa. Proszę, jaki śnieg, kurwa, w górach. Jakie skały piękne. Jak kurwa w Arizonie. Śniegu co niemiara, kurwa, proszę. Zamarznięte, kurwa, lodowisko, kurwa. Ulica mokra, a może być śliska, kurwa, <laughs> też. No, robi wrażenie, nie? Sylwester, Sylwester jest przed nami, bo myśmy się byli odjulać, kurwa. A on jedzie moim, kurwa, tym Punto. Tomek naprawił, kurwa, nie ma już żadnych, kurwa, alarmów i nie ma żadnego mrugania, kurwa, światłami. No, tyle. Hadebra. Moje Punto stoi tutaj. Gdzie jest gościu? O, proszę, o, ten, o, jakie ładne, krakowska numeracja. Dobra, <laughs> hadę na razie. No, okolica ośnieżona, tam jezioro zamarznięte. Proszę, jakie tam są góry, kurwa, ośnieżone. I to jest wszystko, dzieje się w czerwcu. szósty czerwiec, piąty, piąty czy szósty, piąty. Wczoraj byłem w Oslo, w Trondheim i Fauskie mnie dupli. No i <laughs> kurwa, trzeba znów akcję robić, kurwa. Zaangażowałem pół, kurwa, Norwegii i pół Polski w to, kurwa, mój wyjazd francowaty. No ale piesek jest w domu, nic się nie dzieje. Wszystko, wszystko się ułoży. Koszty są niewspółmierne do... To znaczy, na tego psa bym wydał wszystkie pieniądze. To jest, kurwa, takie kochane zwierzę, że kurwa, żeby ludzie byli tacy jak on, to by było zajebiście na świecie, kurwa. Dobra, na razie przerwa. Takie góry, takie kolosy tutaj są.
A, U F O.
U F O. Gdzie to U F O?
Na skałę.
To jest potęga. Tam w tej skale siedzi, kurwa, diabeł. Tasmański, <laughs> kurwa. A tu jest tunel.
Długi ten tunel? Nie wiesz.
Nie, siedemset metrów.
A nie, ten to jest krótszy. No, czy taki krótki nie jest.
Ale najnowsze.
Ale jeden z nowych, no właśnie, właśnie. No ma, ma parę kilometrów, ma. A nie.
siedemset metrów.
To nie, nie. A są tutaj takie, co mają osiem. A najdłuższy kilometr w Norwegii ma chyba dwadzieścia cztery kilometry.
Ten, co jedziesz na Svolvær, kurwa, tam to...
O, to ma sześć, sześć, siedem.
Jej, prawie dwadzieścia kilometrów.
No.
Jak do roboty nieraz jadę, to przecież mnie szlak trafia.
Jedziesz i jedziesz, kurwa, i wyjechać nie można. A najlepiej jak ja żebym się na rowerze do tunelu wpierdolił, tego, co ma dwa kilometry.
O, tak.
Myślałem, że ogłuchnę, kurwa. Dobra, kończymy to nagrywanie. Mówił do was Pepek z Gumy, nieślubny syn wodza Azteków. Hadebra. Moja faja.